Wszechmogący Boże, w imieniu Jezusa Chrystusa, Twojego umiłowanego Syna, przychodzę do Ciebie z pokornym i skruszonym sercem. Wyznaję, że tylko Twoja moc może mnie uwolnić od wszelkiego wpływu ciemności. Ojcze, proszę Cię, okryj mnie drogocenną krwią Jezusa, przelaną na krzyżu dla mojego odkupienia i zwycięstwa. Niech każda praca ciemności, każda pułapka wroga i każdy duchowy łańcuch, który próbuje mnie zniewolić, zostaną teraz złamane przez moc imienia Jezusa Chrystusa. Duchu Święty Boży, przyjdź i oczyść mój umysł, moje ciało i moją duszę. Wejdź w każdą sferę mojego życia i usuń wszystko, co nie pochodzi od Ciebie. Ogłaszam, że Jezus jest Panem mojego domu, mojej rodziny, moich dróg i moich myśli. Niech każda negatywna energia, każde przekleństwo, każde złe słowo wypowiedziane przeciwko mnie i każda ukryta moc, która próbuje mi zaszkodzić, zostaną zniszczone Twoim autorytetem. Niech światło Chrystusa rozjaśni każde miejsce, gdzie panowała ciemność, a Twoja miłość niech wypełni każdą pustkę. Panie, poślij swoich aniołów wojowników, aby otoczyli mnie i strzegli, by żadne zło nie mogło mnie dotknąć. Ubierz mnie w duchową zbroję, hełm zbawienia, tarczę wiary, pancerz sprawiedliwości, pas prawdy, sandały Ewangelii pokoju oraz miecz ducha, którym jest Słowo Boże. Pomóż mi stać mocno i opierać się wrogowi, wiedząc, że ten, który jest we mnie, jest większy niż ten, który jest na świecie. Ojcze wieczny, ogłaszam z wiarą, że jestem wolny przez krew Jezusa. Żadna moc ciemności nie ma autorytetu nad moim życiem, ponieważ należę do Ciebie, Panie. Chroń mnie pod swoimi skrzydłami, strzeż mnie od wszelkiego zła, widzialnego i niewidzialnego, i prowadź mnie w swojej obecności przez wszystkie dni mojego życia. W imieniu Jezusa Chrystusa, mojego Zbawiciela i Wybawiciela, modlę się i przyjmuję zwycięstwo. Amen.